Cześć i ponownie witam serdecznie w kolejnym odcinku D I Y. Nazywam się Filip i dzisiaj zbudujemy wygodny fotel kinowy z palety. Jak zawsze wszystkie potrzebne materiały i narzędzia znajdziesz poniżej w instrukcji budowy. I zaczynamy od pocięcia palety, używając do tego piły tarczowej. Następnie ponownie użyj piły tarczowej, aby wykonać cięcie pod kątem czterdziestu pięciu stopni na zagłówku, stopce oraz belce łączącej wzdłuż długiej krawędzi. Aby przeciąć pozostawiony wspornik, najlepiej użyj wyrzynarki i ustaw stopę na czterdzieści pięć stopni. Teraz bierzemy ścięte pod kątem elementy i docinamy je na odpowiednią długość za pomocą piły ukosowej, zanim przytniemy pozostałe belki. A teraz zabieramy się za składanie. Zacznij od przykręcenia najdłuższej ze ściętych belek do tylnej krawędzi siedziska. Oparcie nakłada się na kantówkę i mocuje śrubami, ale jak tu widzisz, przednia część musi być jeszcze trochę niżej. I do tego przycinamy jeszcze troszkę trzy tylne listewki. Część tylna jest zamontowana i teraz brakuje tylko podłokietników, podnóżka oraz zagłówka. Pozostałe listwy trójkątne doskonale sprawdzają się jako element łączący z częścią oparciową. Skracam je teraz szybko piłą japońską.
Na ten moment siedzisko jest gotowe. Teraz mogę zamontować kółka od spodu. A teraz czas na próbne siadanie i sprawdzenie. I teraz do pełnego komfortu brakuje już tylko odpowiednich poduszek. Tak wygodnie jak sobie wyobrażałem, wieczór filmowy można zaczynać. Napisz w komentarzach, jaki jest twój ulubiony film i po prostu to zrób. ZróbToSam.